Nazywam się chorąży Michał Głuś. Nie wiem jak wy, koledzy, ale ja jestem zajebiście zajarany. Panowie, teraz sprawdzimy waszą skuteczność bojową. Za trzy sekundy otworzymy do was ogień maszynowy. Ale zajebiście. Jeżeli przeżyjecie to, potem pójdzie już z górki. Witajcie w wojsku! No i jak tam, siusiaczki? Gotowi na kosmiczne strzelanie? O kurwa, ale...
Dawno, dawno temu, jak Cyfrowy i Baron byli jeszcze małymi szczylami, na długo przed tym, jak internet był czymś powszechnym, a zwłaszcza taki, na którym dało się sensownie grać,
Mordę jebane, wszystko się zacina, kurwa! Wszystko się zacina!
uwielbiali spędzać godziny swojego życia na graniu w gry dołączone do gazet typu C D Action. Głównie z racji dlatego, że to był jedyny sensowny sposób zdobywania gier w tamtych czasach. Mniej więcej w podobnym czasie w nasze ręce wpadły dwa taktyczne shootery, które mam wrażenie w sporym stopniu ukształtowały nasz dzisiejszy gust względem gier. Tymi grami były Ghost Recon Advanced Warfighter oraz Rainbow Six Vegas. Co ciekawe, mi bardziej się podobało Ghost Recon,
Spoko, ale nikt nie pytał.
natomiast Baron bardziej preferował Rainbow Six.
Impressive. Very nice.
Obie te gry były czymś, co nazwałbym militarnym low fantasy.
An automatic grenade launcher, uh, made in Poland. Automatic. You press the trigger.
Staromodni wojacy ubrani w nowoczesne technologie, hologramy, drony, augmented reality i inne bajery.
PogChamp. Come here.
Uważamy, że kobiety nie powinny mieć przywileje, a nie równe prawa.
Winie za to bardzo popularne w tamtych czasach projekty typu Żołnierze Przyszłości, które rzecz jasna były tylko frontem, żeby usprawiedliwić pakowanie absurdalnych pieniędzy w rozwój militariów oraz pozyskiwanie inwestorów.
Oh, busted!
Znaczy no wiadomo. <laughs> Niektóre z tych rzeczy miały faktycznie rację bytu, aczkolwiek, aczkolwiek na przykład nadal uważam za śmieszne, że w tamtych czasach twierdzono, że X M osiem to karabin przyszłości.
I nie to, żebym srał na ten karabin, bo osobiście twierdzę, że to jest bardzo ciekawa konstrukcja, ale realia są jakie są, ludzie są jacy są.
But I, I am more white than you.
A jego historia... <clears throat> Poczytajcie sobie. <laughs>
People in the military procurement system aren't necessarily arms experts, and uh, they may come up with some unusual standards for things that they want that may not have entirely reality-based origins. One of the early bits of feedback about the bottom half of the O I C W was we want it to look a little more Starship Troopers.
Ludzie nigdy nie przestaną mnie zadziwiać. Aczkolwiek może to wszystko po prostu przez fakt, że te gry miały w dopisku Tom Clancy, który był bardzo znanym pisarzem, którego to z kolei praca została przerobiona na anime? Okej. W każdym bądź razie jedna seria polegała na byciu elitarną jednostką antyterrorystyczną
Now you just stay put there, sir.
do rozwiązywania niecodziennych problemów zdrowymi ilościami ołowiu i fragmentacji. <laughs> No mówiłem, kurwa. Podczas gdy druga seria skupiała się bardziej na militarnej scenie, Rainbow Six uczy, że z terrorystami się nie negocjuje,
You don't have what it takes to kill me.
a Ghost Recon uczy, że
Está ahora. Es que no apareció, no es un fantasma. Localízalo. Ay, idiota.
rucham ci mamę. Jak możecie zauważyć, jestem ee, lekko stronniczy, jeśli chodzi o te dwie serie, ale ta jedna wizyta na Bałutach nauczyła mnie, że nieważne gdzie się łamie konwencję genewską, grunt, że ramię w ramię z przyjacielem. Stąd też niedawno zaprosiłem Barona, byśmy ograli razem jego grę dzieciństwa i pozwoliłem sobie was zabrać razem ze mną. Tak więc witajcie w słonecznym Vegas.
Ale to Meksyk jest cepie.
Witajcie w słonecznym Vegas,
Jest noc, jełopie. Gdzie ty tu masz słońce?
gdzie możecie zwiedzić Paryż. O, Paryż, Paryż. <laughs>
Chwila dobra.
Vive la France. I Szanghaj tego samego wieczoru. Ślepa ta snajpera.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Z tej strony winkla stanąłem. Ale ich nastrzelał.
Na ślepo gość. A ci dobrzy cosplayują żołnierzy Gwiezdnej Floty. Ło, je.
Ła, no nie.
Aż się wyjebał. Renuś, nie!
Tak bym powiedział, jakby mi cię było szkoda, ale k***a ile razy powtarzałem.
Rainbow Six Vegas jest taktycznym shooterem typu F P S z systemem osłon. Co ciekawe, gdy przykleimy się do jednej z tych osłon, gra przechodzi w tryb T P S a. Jezu Chryste, T P S. Dlatego nie słyszałem od czasów chyba Lost Planet jeden, jak, jak była premiera. Nieważne. <laughs> Jak możecie się domyślić, gdy w grę wchodzi dwóch takich autystów jak my.
Ej, gdzie on tam jest?
<laughs>
To chyba dostał.
Jak dostał. <laughs> Gra taktyczna przechodzi w zawody, kto zabije... Mm. Tak właściwie to do kogo my strzelamy?
A czy to ważne?
W sumie.
O cholera, hipnoza! Nic nie widzieliście.
A tak, zawody. Kto więcej ustrzeli ze snajpy?
Kurwa.
Dlatego to chyba obaj trafiliśmy.
Nie no, to strzelić w jednego, a drugiego.
Aha, <laughs> jeszcze lepiej gość. Shotguna. <laughs> Kurwa, no, tak daleko trafić to będzie problem.
Ty, tego nie pamiętam. Skąd się wziął ten silos rakietowy?
<laughs> Faktycznie, co to? Digla. No the fuck yeah.
No to akurat było po polsku.
<laughs> Po matce, co? Co tylko znaleźliśmy. <laughs> Ten jaki tutaj przesadzony. Paj. <laughs>
Chyba bym wysadził furgonetkę. To też się rozwali? <laughs> Też.
Jak usiadło, ty. Szczerze, to naprawdę w tym było niewiele taktyki.
Nie zabij, proszę cię.
Aha. <laughs> Pusto.
Otwieraj te wrota. No chuj mi to. Otwieraj te wrota. No i chuj.
<laughs> Cię przejechał.
Wiedziałem, że tam jest.
<laughs>
O kurwa.
Cię zdjęli.
Między fugą a tym nie mogłem się przestrzelić.
<laughs> Widzisz, kurwa. Gładź pachlowa robi swoje.
Jakby był karton gips, to bym go trafił.
Kurwa, też się nie mogłem. To mi z kolei ta e, mufa od rury, kurwa, zasłoniła. <laughs>
On do siebie miał być.
Mufo do siebie.
O kurwa.
Co?
O k***, Krzyś, sorry, niechcący.
W grze wcieramy się w członków jednostki antyterrorystycznej Tęcza sześć. <laughs> Jak próbuję z tego. Aczkolwiek to wiem po prostu z tego, że każda gra z tej serii bazowała właśnie na tym schemacie, a reszta fabuły...
Tylko nie mamy murzyna, nie wiem, kto to rozbroi.
<laughs> Najgorzej, bez murzyna nie da rady.
Aha, ja mam wpisać. Ale to misja była lepsza wtedy.
Czemu?
Murzyn nie wiedział, jak się wpisuje kod i tak machał łapami. Jedynkę czy dwójkę, jedynkę czy dwójkę. Nie wiedział, co wcisnąć. To było realistiś wtedy, no. To było ładne.
Realiści. Jak nie ciężko zauważyć, <clears throat> raczej niespecjalnie się nią przejąłem.
A, nie, bo sobie przypomniałem, jak mi zabijają się Chińczyka, no.
Najgorzej. Z tego, co mi się udało ustalić ze szlochania barona. Ty w ogóle jakbyś miał streścić fabułę tej gry, to na, na czym to polegało?
Aha, tu też mogę. No, na, na początku?
No.
No tego, że ten Rumun zdradził, bo on ten dla niej pracował, nie?
No.
No i ogólnie go przez resztę gry gonili.
No i, te, i rozumiem, że to jest końcowy moment, tak?
Nie, no potem jest Tama. No tam mnie wszyscy rozpierdalają.
Aha. Co się dzieje na tamie?
No strzelamy się, co mam zrobić.
<laughs> Cześć. Faktycznie, całkiem, całkiem emocjonująca ta gra.
Zagrałem... Ja to grałem osiem lat temu, praktycznie pamiętam.
<laughs> Eee. Kurwa, nie to.
Ja tylko pamiętam satysfakcjonujące momenty.
<laughs> Murzyn nie umiejący rozbroić bomby, tak?
Jak, jak ginie Chińczyk i Murzyna.
<laughs> Najważniejsze zapamiętałem. Ciekawa rzecz. Aż ciężko się oderwać od ekranu.
Czy znacie legendę o niemym Michałku, który tak żuł gumę, że oślepł? Nie.
Ła, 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 ła.
Kurwa. No kurwa.
Kurwa, nic nie widzę.
<laughs> No.
Koniec. Smutne.
A raczej byłoby ciężko, gdyby nie fakt, że wersja gry w koopie jest totalnie okrojona z tej fabuły, a nawet niektórych wstawek.
Nie no, ta pierwsza misja w kopie jest zjebana, ani znacznika, ani nic.
<laughs> Co nie? Nic w ogóle. Ja tu właśnie tę grałem, to to trzeba, trzeba w ogóle wysadzić, cię uczą pierwszy raz, jak się, się wysadza wszystko i w ogóle.
Właśnie, to jest coś pięknego.
Zjebana, tak to masz pustą ulicę i nic się nie dzieje. Nawet kurwa zjeżdżanie na linię z helikopteru zostało wycięte. Co? Rozumiem, że w koopie ludzie nie zwracają tak uwagi na fabułę, ale to jest dosłownie zero fabuły. Nic. I teraz pytanie, czy to nam w czymś przeszkodziło? Absolutnie nie. Po prostu wymyśliliśmy sobie swoją własną fabułę. Odjebałeś. <laughs>
Chłop, ja tu wchodzę, nie? Dostał heada, leżał na ziemi, ja podchodzę, a ten gościu się podnosi.
Masakra po prostu.
Masakra.
No ale kto tyle Meksykańców przez granicę przepuścił? Przecież oni nie sąsiadują z Paryżem, o chuj to chodzi.
No właśnie.
Coś jest nie tak.
Jak oni się przez morze w ogóle przeprawili? Przez ocean, kurwa. Nie wiem czemu, ale ta gra jest strasznie rozmazana. Zwłaszcza jak cię ktoś postrzeli. Normalnie przeciwnicy w tej grze zamiast strzelać ołowiem mają naboje wypełnione gazem łzawiącym. O chuj. Kurwa, sporo. A propos przeciwników tak w ogóle. Z Baronem zauważyliśmy, że czasem krzyczą... Sprawie nie pomaga fakt, że pod koniec gry można spotkać przeciwników, którzy wyglądają jak Bane.
No one cared who I was till I put on the mask.
Ale sami przeciwnicy są całkiem nieźli.
See you tu.
<laughs>
Ten jaki celownik panorama do tego maka.
Ja pierdolę.
Dobrze snajpera robił ewidentnie w tym oddziale.
<laughs> No. Cięcia budżetowe goście musieli już. Komunikują się ze sobą, rzucają granaty, flankują. No kurwa, granat.
O kurwa, granat. <laughs> Ślepy.
Wyjąłów.
A ten już był prawdziwy. Plecy. Kurwa!
Kurwa.
Nie, tak snajperów wysłać na wojnę, kurwa.
<laughs> Słuchaj, paradoksalnie on bardzo dobrze idzie. Dobra robota, chłopaki. Dobra robota. <laughs> No, ten już nie zagra w godzinach szczytu trzy. Niestety, my tu mamy zawody z Baronem, także wiadomo.
Wyłaź.
<laughs> Poddaj się. Jesteś kurwa otoczony. Nie.
Bo już nie żył, tak?
Chyba tak. <laughs> Cóż, teraz mamy pewność.
To, że aktualnie pije piąte piwo, nic nie znaczy.
Co? <laughs> Że ty jeszcze trafiasz w cokolwiek.
To było.
<laughs>
Teraz mam właśnie skilla.
No i pech chciał, że gracz ma całkiem przyzwoity arsenał do wykorzystania. Od Digla. O, jest dzyndzybą. Ups. Przez karabiny snajperskie. Kurwa.
Kurwa. Umieraj.
<laughs> Nie. Trafiłem go. Maszynowe.
Umarł?
Chyba da. <laughs> Nie, jeszcze.
Nie, ty jest skurwysyn.
Kurwa syn, jak on tu wlazł? <laughs> Tarcze.
Panca, panca.
Nie, panca, bo ci gościu z dupy durszlak zrobią.
Wszyscy.
<laughs>
Nie pokonany.
<laughs> Kurwa, jeszcze za, za ladą jest, ty. O, o, o.
O, która?
Czemu on nie ginie? Co jest? No heady dostaje jak chuj i nie ginie. Kurwa, C cztery. Czekaj, tu też będzie, będzie stał ten gościu?
Rzuć mu kampera.
Ty będzie stał, czekaj, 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 czekaj.
No, rzuć mu kampera.
O! I bu! <laughs> W ogóle, jak jesteśmy przy C cztery, istotnym jest, żeby znać różnicę między C cztery a ładunkiem wyważającym C dwa. I pozwólcie, że wam zademonstruję dlaczego. Cóż, po drugiej stronie jest zakładnik. <laughs> Do tego mamy jeszcze noktowizję oraz termowizję. Oba są jednakowo kurwa bezużyteczne.
Po, po pompę.
No. O kurwa. A propos. <laughs> W sensie dobra, teoretycznie możesz sobie użyć termowizji, jak wchodzisz w chmurę dymu, ale tylko na chwilę, zanim zdążysz dostać choroby lokomocyjnej od efektu rybiego oka w tym gównie. I oczywiście nie można zapomnieć o tym, z czego ta seria jest chyba najbardziej znana.
A to są te zipsy line.
A, tu. Zipsy line, kurwa. Co, a tu można było ten się odwrócić? Ej, można było się odwrócić, pa. Gdzieś?
Jak już to powaliłem?
Pod, pod tym, pod tym co się kuca, pod C.
To ja tamtego źle zabiłem wtedy, musimy wrócić do meksykańskiej dzielnicy.
<laughs> Linka wspinaczkowa, z której możesz opuścić się do góry nogami.
A zleciałbyś tak normalnie z liny?
<laughs> Nie, nie chuja. Zwłaszcza, że kurwa jak to wygląda, ty. Zobacz, pod nami nie ma w ogóle nic, ty. Nawet ściana się ucina.
O.
Pamiętam, jak pojawiły się pierwsze zapowiedzi Siege'a i tam to pokazywali. Wszyscy po prostu mieli szał macicy. Ja pierdolę, to się nie dzieje naprawdę.
Ja pierdolę! Nie, kurwa! To się nie dzieje naprawdę! Kurwa, to się nie dzieje naprawdę!
Mój bracie w Chrystusie. Ten feature jest z nami od przynajmniej dwa tysiące szóstego roku. Co przyznaję, że nie zmienia faktu, że jest całkiem zajebisty.
Ja pierdolę!
I to jest właśnie całe Rainbow Six Vegas.
Tak, tam są Bagdadzi. Ja bym to zastrzelił.
Kurwa, nie widzę nic. Siedzę tyłem, kurwa. Mam tak dojebany kołnierz w tej kamizelce, że nie mogę, kurwa, obejrzeć.
Czy ci tętnicy nie przestrzelał?
<laughs> Swego czasu to musiała być naprawdę niezła gra. Chyba.
Jak to wyszło?
Zobaczmy.
Zajebany.
Kurwa mać, to pod koniec mi nie, nie chcieli podchodzić, no. <laughs> A kurwa, wyszło zawodowy snajper.
To... Ale ja mam razy dwa.
<laughs> Chuja tam.
Przejebałeś.
<laughs> się, się kurwa nie liczy. <laughs>
No nie musiałem tam iść. I dobrze.
I co, i co, i co, i co, i co? Halo, halo, halo.
A teraz możesz mieć więcej.
No kurwa!
A nie.
<laughs>
<laughs> Ała, a Jezus.
Us ustawione jakie. Gówno jebane.
A, a mi ścięgno poszło.
<laughs> Chłop tam kurwa umiera.
Jezus.
<laughs> O, dostał nos.
Kurwa, on był mój, ej.
Ale dostał no scope'a gość. Fuck! No nie, ja pierdolę.
Nie!
Aaaa.
Ekstra.
Ja pierdolę. A już, ja już czułem, już czułem wygraną. O, widzisz? Widzisz gościu, pa ile level do przodu? dwanaście.
Ale nie zaliczyłem, bo nie weszło. <laughs> Dlaczego wiecie?
<laughs> Kurwa.
No widziałeś, no i po co ci to było? Ale nie, bo...
No co?
<laughs> dwieście.
O, masz razy dwieście, no. <laughs> siedem zabitych.
Nic nie widziałeś.
No, to nie była twoja runda. Sprawdźmy wyniki.
Mówiłem, mówiłem, że
A kurwa. <laughs> Jest, zasłużone gość.
za wcześnie wszedł. Jakbyś tam nie wszedł, to ja bym to wygrał.
<laughs> Zajebiście gość. Ugrane.
No.
Łatwo, łatwo.
Tak, potem zrobisz magię montażu i tu w ogóle nie wygrałem.
<laughs> Ale mnożnik wyłapałem razy cztery.
No nie.
O kurwa.
Kurwa, no i, no i przejebałem.
<laughs> No. Musimy kiedyś zmienić kurwa system oceniania tego.
To ci się...
<laughs> Jest chujowy. <laughs>
Czemu?
Nie wiem, tak jakoś. Za kurtyną.